Czy to najlepszy smartwatch na całym rynku? Generalnie mamy tutaj Apple Watcha Ultra trzeciej generacji, który faktycznie w ofercie Apple jest najlepszy i co więcej, z iPhone'em żaden inny zegarek tak dobrze nie będzie działał pod względem całej funkcjonalności, ale generalnie w niższej cenie jak ostatnio, ale i tak wysokiej, bo za trzy tysiące osiemset złotych nie otrzymujecie sprzętu, który wytrzyma Wam pięć, siedem czy nawet dziesięć dni, jak niektóre sprzęty. To jest oczywiście cały czas największa pięta achillesowa tych zegarków od Apple, nawet pomimo tego, że podkręcili tą baterię i teraz w takim normalnym użytkowaniu powinien Wam wytrzymać gdzieś dwa dni. Jak mu odpuścicie, to około dwa i pół do nawet trzech. Generalnie Apple tutaj się chwali wynikiem ponad czterdziestu godzin takiego trochę bardziej intensywnego użytkowania. Także jest to oczywiście jedna z najciekawszych propozycji, ale zdecydowanie ta bateria powoduje, że trzeba się zastanowić, czy w Waszym przypadku będzie to najlepszy wybór, ale na korzyść samego tego zegarka przemawia naprawdę bardzo fajne wykonanie, tytanowa koperta z nieco większą przestrzenią na samym ekranie, bo mamy teraz też mniejsze ramki. Jasność szczytowa jest trzy tysiące nitów, więc jak jest słoneczny dzień, to naprawdę wszystko fajnie widać. Ogólnie jakość tego wyświetlacza bardzo dobra. Natomiast Apple też, co ważniejsze, wyposażyło ten zegarek w modem pięć G, dzięki czemu nie ma już wreszcie problemów z zasięgiem. Testowałem ten zegarek przez ostatnie kilkanaście dni i naprawdę fajnie to działa, ale z drugiej strony niestety nie ulepszyli oni chipa, jest dalej S dziesięć, w związku z tym teraz ten zegarek naprawdę fajnie działa, jest duża responsywność, natomiast może być problem z wydajnością za powiedzmy trzy cztery lata, a wiadomo, że takie zegarki, zwłaszcza tak drogie, kupujemy na dłużej niż rok, dwa czy nawet trzy. Choć z drugiej strony warto oczywiście też powiedzieć, że ten zegarek oferuje właśnie najlepszą funkcjonalność, połączenie z nie tylko iPhone'em, ale innymi też iUrządzeniami, a dodatkowo oprócz monitorowania aktywności sportowej jest Wam w stanie śledzić różne parametry zdrowotne, E K G, saturację krwi, bicie serca, możecie oceniać sobie sen, czy na przykład kobiety mogą śledzić cykl menstruacyjny, a dodatkowo również w tym zegarku jest powiadomienie o nadciśnieniu. Także jest to naprawdę świetny smartwatch, jeden z najlepszych na rynku, ale zabrakło mi, mówiąc szczerze, czegoś, co mocno by wyróżniało ten sprzęt po prawie dwóch latach od poprzedniej generacji. Nie ma tutaj po prostu wielkiej nowości, która by nakazywała, tak, powinieneś kupić ten zegarek, więc nawet mając Apple Watcha Ultra pierwszej, nie mówiąc już w ogóle o drugiej generacji, spokojnie można dalej przy nim zostać. Natomiast jeśli kupujecie pierwszego Apple Watcha i od razu chcecie właśnie z wzmocnioną kopertą, bo na przykład pracujecie w cięższych warunkach albo uprawiacie bardziej ekstremalne sporty i zależy Wam właśnie na tej najlepszej wersji, to może być to dobry wybór, zwłaszcza to będzie najlepszy wybór, jak macie po prostu iPhone'a, bo lepszego zegarka do iPhone'a nie ma, aniżeli po prostu Apple Watch, patrząc pod względem samej funkcjonalności i synchronizacji z całym ekosystemem. Natomiast na pewno nie jest to w żaden sposób idealny smartwatch i Apple musi tutaj jeszcze nad nim popracować, a jeśli chcecie więcej szybkich recenzji, to obserwujcie mój profil po więcej.